W tym materiale przedstawię Wam sposób na zrobienie zdjęcia jakiegoś przedmiotu na portal aukcyjny bądź jakieś ogłoszenie. Będzie to przedstawienie tematu w jak najprostszy sposób, tak aby każdy z Was zrozumiał, o co biega. Wszystkie zdjęcia, jakie zobaczycie w tym materiale, będą to zdjęcia niepoddane żadnej obróbce. Żeby utrudnić sobie zadanie i przekreślić Wasze wymówki typu nie mam sprzętu, nie mam lustrzanki, nie mam smartfona fotograficznego, to do wykonania tych wszystkich zdjęć posłuży mi leciwy już Galaxy S trzy Mini. Postaram się zrobić trzy zdjęcia małego przedmiotu, średniego przedmiotu i dużego przedmiotu. Zobaczmy, jak mogą wyglądać fotki z Galaxy S trzy Mini bez przygotowanego miejsca do zdjęć. Dobra, gościu, do meritum. Okej. Przygotujmy stanowisko, które posłuży nam do zrobienia zdjęć. Nasze stanowisko będzie niezwykle skomplikowane. Podłoga, brystol i fotografowany przedmiot. To powinno wystarczyć, aby fotografie zyskały zupełnie innego wyglądu. Zrobię teraz pierwszą fotografię. Na szybkości. Wszystko automat, bez zastanawiania się. Jak widzieliście, stanowisko miałem przygotowane, a zdjęcie nie wyszło jak trzeba. Po pierwsze, zdjęcie jest poruszone. Ustabilizuję telefon, kładąc go na książce. Po drugie, mamy zły balans bieli. Jeżeli zdjęcie wpada w pomarańcz lub niebieski, należy zmienić opcję balansu bieli. W aparatach jest to albo balans bieli, albo W B, czyli White Balance. Po trzecie, możemy delikatnie podnieść ekspozycję. Wybieramy wartość ekspozycji lub korekta ekspozycji i delikatnie ją zwiększamy. Po czwarte, zdjęcie możemy doświetlić blendą. Hmm, nie mam blendy. Bierzesz kawałek kartonu, naklejasz na to folię aluminiową i jest picobello. Taki kawałek kartonu z naklejoną folią aluminiową może bardzo ładnie doświetlić Wam ciemne elementy zdjęcia. Lecimy z tematem i robimy kolejną fotkę. Zobaczmy, co z tego wyszło. Jak sądzicie, czy ośmioletni telefon daje radę? Jak już wiemy co i jak, lecimy do zrobienia zdjęć średniego i dużego przedmiotu. A oto efekty dzisiejszej sesji.
Porównajcie sobie fotki z Galaxy S trzy Mini do Xiaomi Redmi Note pięć. Na koniec jeszcze mała uwaga. Jeżeli zrobiliście zdjęcie ze złym balansem bieli, to albo się z tym pogodzicie, albo możecie spróbować uratować to zdjęcie w programie graficznym, przesuwając suwak White Balance albo balans bieli. Jak zwał, tak zwał. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia!